Cześć! Witajcie ponownie na moim kanale, tym razem w wyjątkowym odcinku noworocznym. Dzisiaj przedstawię Wam historię tragedii, która gwałtownie zakończyła beztroską sylwestrową zabawę i całkowicie przyćmiła radość z powitania nowego roku. To, co spotkało Christine Dacera na pierwszy rzut oka, wydawało się być brutalnym finałem imprezy w gronie mężczyzn. Jednak pozory potrafią mylić i w tym przypadku prawda okazała się być znacznie bardziej tajemnicza. Jeśli chcecie poznać szczegóły tej sprawy, to zapraszam Was do oglądania. Christine Angelica Faba Dacera urodziła się trzynastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku w mieście General Santos na południu Filipin. Była drugą z czworga rodzeństwa, miała dwie siostry, Monikę i Chloe oraz brata J J'a. Ich rodzicami byli Joe i Sharon Dacera. W dwa tysiące siedemnastym roku Christine ukończyła studia licencjackie z wyróżnieniem na kierunku sztuki medialnej na Uniwersytecie Philippines Mindanao w mieście Davao City, a po studiach rozpoczęła pracę jako stewardesa w liniach lotniczych P A L Express, filii Philippine Airlines. Ze względu na pracę w dwa tysiące dziewiętnastym roku przeprowadziła się z rodzinnego General Santos do Manili, stolicy kraju. Christine była pełną życia młodą dziewczyną, która dopiero zaczynała budować swoją obiecującą karierę. Bliscy opisywali ją jako bardzo ambitną i do tego wyjątkowo piękną. Swego czasu próbowała nawet swoich sił w modelingu i brała udział w konkursach piękności, zanim ostatecznie zdecydowała się rozpocząć karierę stewardesy. W sylwestrową noc trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku Christine wraz z grupą znajomych bawiła się w kilku lokalach, a około pół godziny po północy znalazła się na imprezie w hotelu w Makati, mieście oddalonym od Manili o pół godziny drogi. W trakcie imprezy w pokoju przebywało co najmniej jedenastu mężczyzn. Wśród nich byli znajomi Christine i współpracownicy linii lotniczych, między innymi Romer Galido, Gregorio de Guzman i John de la Sernia, którzy wynajęli pokój hotelowy. Do grupy dołączyły też inne zaproszone osoby i nie wszyscy byli znajomymi Christine. Zdaniem świadków przez większą część wieczoru dwudziestotrzylatka była w świetnym nastroju. Rozmawiała, śmiała się, tańczyła i cieszyła z nadejścia nowego roku. W pewnym momencie zadzwoniła nawet na wideo do swojej rodziny, żeby złożyć im noworoczne życzenia i wydawała się tryskać szczęściem. Jednak ten beztroski klimat miał niestety wkrótce ustąpić miejsca tragedii.
Następnego ranka dziewczyna została znaleziona nieprzytomna w wannie w pokoju numer dwadzieścia dwa zero dziewięć w czterogwiazdkowym hotelu City Garden Grand Hotel. Natychmiast przewieziono ją do szpitala Makati Medical Center, gdzie niestety o dwunastej dwadzieścia pięć stwierdzono zgon. Wstępne dochodzenie okazało się bardzo chaotyczne. Jak można się domyślać, na początku jedyną braną pod uwagę teorią było morderstwo. Młoda, zdrowa dziewczyna od tak po imprezie straciła życie po tym, jak bawiła się w obecności jedenastu mężczyzn. Chaos pogłębiły też sprzeczne zeznania świadków. Część z nich zapewniała, że dwudziestotrzylatka piła alkohol i świetnie się bawiła, a inni sugerowali, że mogło dojść do ataku i mogła zostać wykorzystana. W zeznaniach pojawiała się informacja, że dziewczyna kilka razy wychodziła i wracała do pokoju, wymiotowała, a później mogła mieć objawy zatrucia. Romel Galido, jeden z przyjaciół Christine, twierdził później, że zanim położyli się spać, dziewczyna zwierzyła mu się, że podejrzewa, że ktoś mógł wrzucić jej coś do drinka. A inny znajomy, Reyes, wspomniał, że nad ranem pierwszego stycznia Christine wyraźnie odczuwała skutki silnego upojenia i skarżyła się, że jej napoje mogły zostać w jakiś sposób zmienione. W sylwestrowy poranek Galido obudził się około godziny dziesiątej i znalazł dziewczynę śpiącą w wannie. Twierdził, że przykrył ją wtedy kocem i poszedł dalej spać. Gdy obudził się ponownie około południa, zauważył, że Christine nie reaguje i zaczyna sinieć. Wówczas znajomi wraz z personelem hotelu rozpoczęli resuscytację krążeniowo-oddechową, a następnie zawieźli ją do lokalnej kliniki w Makati, gdzie lekarze od razu stwierdzili zgon. Szczegóły dotyczące okoliczności, w jakich została znaleziona, różnią się w zależności od źródeł. Według jednego z przyjaciół, osoby towarzyszące Christine próbowały przeprowadzić resuscytację, zanim przewieziono ją do szpitala, natomiast policja informowała, że ciało zostało znalezione w pustej wannie przez personel hotelu. Wyniki toksykologii wykazały obecność alkoholu i substancji odurzających w jej organizmie, co jeszcze bardziej komplikowało sprawę. Wśród podejrzanych znaleźli się zarówno bliscy znajomi Christine, jak i mężczyźni, których poznała po raz pierwszy tamtej nocy. Wieści o tych wydarzeniach bardzo szybko obiegły media i wszędzie aż wrzało od spekulacji i pochopnych oskarżeń. Opinia publiczna wydała wyroki jeszcze zanim policja zdążyła kompletować dowody na miejscu zdarzenia. Uzyskano także nagrania z hotelowego monitoringu, na których widać było, że dwudziestotrzylatka całą noc spędziła w towarzystwie kilku mężczyzn i wielokrotnie przemieszczała się między pokojem hotelowym numer dwadzieścia dwa zero dziewięć i dwadzieścia dwa zero siedem.
trzydziestego pierwszego grudnia o dwudziestej trzeciej trzydzieści osiem Christine wyszła z pokoju, niosąc szpilki i kieliszek wina. O drugiej pięćdziesiąt pierwszego stycznia pojawiła się na korytarzu w towarzystwie tylko jednego z mężczyzn, Valentina Rosalesa. Na nagraniu widać moment, w którym doszło między nimi do pocałunku z inicjatywy Christine. Z kolei o trzeciej dwadzieścia dwa dziewczyna szła bez butów po korytarzu w towarzystwie trzech chłopaków. Ostatni raz była widziana na kamerach o szóstej dwadzieścia sześć, gdy Valentin przeniósł ją z pokoju dwadzieścia dwa zero siedem do dwadzieścia dwa zero dziewięć. Była wtedy przytomna i w dobrym humorze, choć pod wyraźnym wpływem alkoholu. Około siódmej część mężczyzn, którzy przebywali w sąsiednim pokoju dwadzieścia dwa zero siedem, opuściła hotel. Nagrania pokazują, jak wchodzą do windy, a następnie odjeżdżają samochodem spod budynku. Kilka godzin później nagrania pokazały, jak pracownik hotelu wprowadza wózek inwalidzki do pokoju numer dwadzieścia dwa zero dziewięć. Z jego pomocą następnie przewieziono nieprzytomną już dwudziestotrzylatkę do hotelowej kliniki, skąd następnie trafiła do szpitala. Jednym z zarzutów rodziny Christine i reprezentującego ich adwokata było to, że nigdy nie przekazano im kompletnych materiałów z monitoringu. Zamiast cyfrowego nośnika z pełnym zapisem nagrań dostali jedynie fragmenty, wycinki, co rodziło obawy, że możliwe było manipulowanie materiałem dowodowym i ukrycie prawdziwego przebiegu zdarzeń. Już czwartego stycznia policja wydała oświadczenie, w którym ogłosiła, że rozwiązała sprawę, a dwudziestotrzylatka została zgwałcona i zamordowana. W komunikacie poinformowano, że zatrzymano trzech podejrzanych, a ośmiu pozostałych mężczyzn potencjalnie zamieszanych w atak nadal znajduje się na wolności. Te informacje wywołały poruszenie w mediach społecznościowych i przez kilka dni był to jeden z najgorętszych tematów, a hashtag Justice for Christine Dacera stał się wiralem. I wkrótce zaczęły pojawiać się także liczne głosy krytykujące samą ofiarę za to, że zdecydowała się wziąć udział w imprezie z tak dużą liczbą mężczyzn. Tymczasem szef policji zaapelował do ośmiu wciąż ukrywających się podejrzanych o zgłoszenie się na komisariat w ciągu siedemdziesięciu dwóch godzin i zagroził, że jeśli tego nie zrobią, to zostaną wytropieni i zaciągnięci tam siłą. A senator i zawodowy bokser Manny Pacquiao zaoferował nagrodę w wysokości dziesięciu tysięcy dolarów amerykańskich za informacje, które doprowadzą do rozwiązania śmierci Christine, i dodał także, że jego zdaniem ta sprawa jest kolejnym argumentem za przywróceniem kary śmierci na Filipinach. Wkrótce zarzuty napaści na tle seksualnym ze skutkiem śmiertelnym usłyszało trzech młodych mężczyzn: dwudziestosiedmioletni John de la Sernia, dwudziestodziewięcioletni Romer Galido i dwudziestopięcioletni John Paul Reyes Halili.
A wśród pozostałych podejrzanych znajdowali się także Gregorio de Guzman, Louis de Lima, Clark Jazril Rapinan, Ray Angelis, Mark Anthony Rosales, Jamir Cunanan, Valentin Rosales oraz Ed Madrid. W aktach sprawy pojawiał się także dodatkowo pracownik hotelu imieniem Paul. Od tragedii mijały kolejne dni, a coraz głośniejsze stawały się głosy poddające w wątpliwość oficjalną narrację, zwłaszcza po tym, jak jeden z głównych podejrzanych, Gregorio de Guzman, powiedział w wywiadzie, że wszyscy z jedenastu mężczyzn, którzy bawili się tamtej nocy z Christine, byli homoseksualni i podkreślił, że dziewczyna była przez nich szanowana i dobrze traktowana. De Guzman powiedział, że dwudziestotrzylatka bardzo często otaczała się członkami społeczności L G B T i dobrze bawiła się w ich towarzystwie. Dodatkowo sytuacja skomplikowała się, gdy dwaj podejrzani przyznali, że policja zmusiła ich do składania fałszywych zeznań na temat zażywania narkotyków tamtej nocy, ich zdaniem stosując podczas przesłuchania psychologiczne tortury. Mimo tego przez cały pierwszy tydzień sprawa Christine była rozpatrywana jako możliwy gwałt i zabójstwo. Jednak po autopsji w aktach pojawiła się informacja, że jednak oficjalną przyczyną śmierci dziewczyny nie było morderstwo, a tętniak aorty. Jest to niebezpieczne poszerzenie lub wybrzuszenie ściany największej tętnicy w organizmie, które może prowadzić do pęknięcia naczynia i gwałtownego krwotoku. Pęknięcie tętniaka aorty często wynika z osłabienia ściany aorty, które może przez lata pozostawać uśpione i ujawnić się w najmniej oczekiwanym momencie. Tętniaki mogą powstać w wyniku wrodzonych wad naczyń, przewlekłego nadciśnienia, miażdżycy lub chorób tkanki łącznej, a ryzyko ich pęknięcia może zwiększyć nagły wysiłek fizyczny, gwałtowne wymioty, stres czy spożycie alkoholu i narkotyków, które chwilowo podnoszą ciśnienie krwi. W przypadku Christine sylwestrowa noc, pełna emocji, ruchu i potencjalnego wpływu używek, mogła stanowić właśnie taki katalizator, powodujący, że wcześniej niewidoczny problem naczyniowy nagle stał się śmiertelny. W dokumentacji z jej sekcji odnotowano jednak także obecność licznych obrażeń na ciele, takich jak siniaki, zadrapania i otarcia na nogach, choć autopsja nie wykazała śladów duszenia ani uderzeń w głowę. Zaznaczono obecność ran w okolicach intymnych oraz ślady spermy, które wskazywały na kontakt seksualny przed śmiercią.
Mimo wątpliwości i zastrzeżeń dotyczących jakości śledztwa, już piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku policja uznała tę sprawę za rozwiązaną. Trzeba jednak wspomnieć, że ciało Christine zostało poddane procedurze balsamowania, zanim wykonano badanie medyczno-prawne. Tłumaczono to procedurą obowiązującą w czasie pandemii z powodu obaw, że osoba może być zakażona wirusem COVID dziewiętnaście. W myśl ówczesnych nowych wytycznych przy podejrzeniu zakażenia należy najpierw zabalsamować zwłoki, a dopiero później poddać je autopsji. I ta decyzja została podjęta bez zgody rodziny. Eksperci medycyny sądowej wskazali, że autopsja powinna być wykonana na świeżym, niezmienionym ciele przed balsamowaniem, żeby jej wynik mógł być uznany za pełny. Balsamowanie może wpływać negatywnie na wyniki badań toksykologicznych i utrudniać ocenę śladów biologicznych, na przykład nasienia i narkotyków. siódmego stycznia filipińscy śledczy przyznali, że na obecnym etapie nie zgromadzono wystarczających dowodów, aby w pełni wyjaśnić okoliczności śmierci dziewczyny i możliwych sprawców. Kilka dni później, dziesiątego stycznia, Narodowe Biuro Śledcze uzyskało próbki płynów ustrojowych z ciała Christine, pobrane podczas drugiej autopsji, które miały zostać poddane analizie D N A. I jeszcze tego samego dnia policja poinformowała, że udało się zidentyfikować ośmiu uczestników wydarzeń z hotelu, gdzie doszło do tragedii. dwudziestego siódmego stycznia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku opublikowano raport medyczno-prawny, w którym oficjalnie stwierdzono, że śmierć Christine nastąpiła z przyczyn naturalnych. Rodzina ofiary nie akceptowała jednak takiego wniosku lekarzy. Ich zdaniem dwudziestotrzylatka została zaatakowana, a raport medyczno-prawny nie oddawał całego obrazu sytuacji. Zaledwie kilka godzin przed śmiercią Christine była w pełni zdrowia i pełna życia. Nigdy wcześniej nie skarżyła się też na żadne medyczne dolegliwości. Gdy przyjmowano ją do pracy w liniach lotniczych, musiała przejść dokładne badania i tam również nie wykryto żadnych potencjalnych zagrożeń zdrowotnych. Dziewczyna była silna, młoda i trudno było uwierzyć, że jej zgon mógł nastąpić tak nagle z przyczyn naturalnych. Mimo sprzeciwu i wątpliwości bliskich ofiary i opinii publicznej, mężczyźni, którzy początkowo zostali zatrzymani w charakterze podejrzanych, zostali oczyszczeni z zarzutów ze względu na brak wystarczających dowodów. Śmierć Christine cały czas wywoływała jednak ogromne poruszenie. Stała się tematem intensywnej debaty publicznej, ponieważ wiele okoliczności wydawało się stać w sprzeczności z ustaleniami filipińskiej policji. W odpowiedzi na publiczne protesty dwudziestego dziewiątego stycznia doradca prezydenta Salvador Panelo skrytykował działania rodziny ofiary, mówiąc, że nie można prowadzić krucjaty o sprawiedliwość za czyn, który w rzeczywistości nie miał miejsca, karząc przy tym niewinnych ludzi.
Lokalni celebryci i wielu internautów wystosowało wtedy oficjalne przeprosiny za wcześniejsze pochopne rozpowszechnianie w sieci mylących informacji dotyczących sprawy Christine. Usuwali swoje wpisy w obliczu sprzecznych doniesień i trwającego wciąż postępowania prowadzonego przez władze. Jedna z prezenterek telewizyjnych, Bianca Gonzalez, powiedziała, że była jedną z osób, które udostępniały posty używając słowa gwałt i hashtagu sprawiedliwość, kierując się początkowymi komunikatami policji. Przyznała, że teraz czuje w związku z tym wstyd, ale jednocześnie podkreśliła, że wołanie o sprawiedliwość wciąż jest aktualne. Jednak ta sprawiedliwość powinna dotyczyć nie tylko ofiary, ale także osób potencjalnie niesłusznie oskarżonych. Ostatecznie dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku prokuratura w Makati oficjalnie oddaliła zarzuty gwałtu i zabójstwa wobec jedenastu osób wskazanych w śledztwie, a siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wszystkie powiązane sprawy, te wobec podejrzanych, wobec matki Christine, prawników obu stron oraz policyjnego koronera Michaela Nika Sarmiento, zostały ostatecznie umorzone. Christine spoczęła na cmentarzu Forest Lake Memorial Parks w swoim rodzinnym General Santos i mimo że obecnie oficjalną przyczyną jej śmierci pozostaje pęknięcie tętniaka aorty, to wciąż pojawiają się wątpliwości dotyczące okoliczności, które mogły do tego doprowadzić. Prawnik rodziny Dacerów twierdzi, że uraz mógł być skutkiem napaści albo znęcania się. Podczas poruszającej konferencji prasowej Sharon Dacera, mama Christine zaapelowała o pomoc do prezydenta kraju, twierdząc, że ona jest tylko matką pogrążoną w żałobie i walczącą o sprawiedliwość dla swojej córki i potrzebuje wsparcia osób wyżej postawionych, żeby w końcu dojść do prawdy. W rozmowach z mediami Sharon kwestionowała wyniki autopsji, wskazując, że proces balsamowania ciała córki mógł utrudnić albo całkowicie uniemożliwić wykrycie śladów przestępstwa. Powiedziała, że nadal ma nadzieję, że osoby odpowiedzialne za śmierć jej córki zostaną pociągnięte do odpowiedzialności i że zapobiegnie to podobnej brutalności i barbarzyństwu wobec innych potencjalnych ofiar. Równolegle prowadzone było także śledztwo wobec hotelu, w którym bawiła się ofiara, City Garden Grand Hotel. Hotel był sprawdzony pod kątem ewentualnego naruszenia przepisów związanych z pandemią COVID dziewiętnaście, w tym regulacji związanej z zameldowaniem w pokoju maksymalnie dwóch osób. W rezultacie Departament Turystyki cofnął hotelowi zezwolenie na działalność i zawiesił jego akredytację na sześć miesięcy, a także nałożył grzywnę w wysokości dziesięciu tysięcy peso.
Sprawa Christine wywołała szeroką debatę na temat bezpieczeństwa kobiet na Filipinach, zwłaszcza w kontekście życia nocnego, w którym często dochodzi do przemocy i nadużyć. Wielu aktywistów apelowało o zaostrzenie przepisów chroniących kobiety przed przemocą i molestowaniem oraz o zwrócenie uwagi na normy kulturowe, które często pozwalają na takie sytuacje. Ta tragedia, mimo że ostatecznie okazała się być przypadkowym zgonem, i tak uwypukliła potrzebę edukacji na temat zgody i świadomego, odpowiedzialnego zachowania wśród młodych ludzi. Historia Christine pokazała także, jak cienka potrafi być granica między beztroską zabawą a tragedią, zwłaszcza jak w grę wchodzi alkohol i chaos. Sprawa Christine do dziś wzbudza kontrowersje, choć oficjalnie została rozwiązana, to emocje z nią związane nadal są bardzo żywe i nie wszystkie rany zdążyły się zagoić. Sprawa jest dla wielu przykładem błędów w śledztwie i niewyjaśnionych okoliczności, ale także przede wszystkim społecznego pośpiechu w wydawaniu pochopnych wyroków. Niewiedza i strach bardzo szybko są w stanie przerodzić się w lawinę oskarżeń, która nawet jeśli intencje są dobre, może przysporzyć ogromnego bólu wielu osobom. Dla bliskich Christine obchody Nowego Roku już zawsze będą ściśle związane z tragedią, przez którą czas się dla nich zatrzymał. W komentarzach podzielcie się proszę swoimi przemyśleniami na temat tej sprawy. W tym przypadku jest akurat bardzo duże pole do domysłów i spekulacji, więc tym bardziej jestem ciekawa, jakie myśli krążą Wam po głowie po wysłuchaniu tego odcinka. A ja na koniec oczywiście chciałabym życzyć Wam szczęśliwego nowego roku, spełnienia wszystkich marzeń i noworocznych postanowień, nawet tych najbardziej ambitnych, oraz przede wszystkim bezpiecznego Sylwestra. Do zobaczenia za kilka dni już w nowym roku. Cześć!